Zadanie ósme. Przy drodze co piętnaście metrów rosną drzewa. Pasażer jadący samochodem policzył w ciągu minuty siedemdziesiąt drzew. Przejdźmy do pierwszego punktu w naszym zadaniu. Samochód przejechał w ciągu minuty tysiąc sześćdziesiąt pięć metrów. Czy to jest prawda, czy fałsz? W punkcie pierwszym zauważamy, że w ciągu minuty pasażer policzył siedemdziesiąt drzew, ale drzewa rosną co piętnaście metrów, więc trzeba wymnożyć piętnaście razy siedemdziesiąt i daje nam to tysiąc pięćdziesiąt metrów. Zatem w ciągu minuty pokonał taką odległość. Dlatego tutaj zaznaczymy fałsz. Teraz punkt drugi. Średnia prędkość samochodu na tym odcinku miała wartość większą od sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Obliczymy prędkość ze wzoru V równa się S przez T. Droga jest już obliczona, a czas jest równy jedna minuta. jedna minuta, czyli sześćdziesiąt sekund. Mamy tu już tak naprawdę wyznaczoną prędkość, tylko jednostka jest w metrach na sekundę. Trochę jeszcze liczby uprościmy, więc metry zamieniamy na kilometry. Przesunąłem przecinek o trzy miejsca w lewą stronę. Sekunda to jest jedna trzy tysiące sześćsetna godziny, więc jak tutaj wstawimy w miejsce sekundy jeden przez trzy tysiące sześćset, po uproszczeniu otrzymamy taki ułamek w mianowniku. Główna kreska ułamkowa to jest kreska dzielenia, więc liczbę z licznika wymnażamy przez odwrotność mianownika. Teraz już tylko same rachunki. Po wymnożeniu otrzymujemy sześćdziesiąt trzy kilometry na godzinę. Widzimy, że średnia prędkość samochodu na tym odcinku ma być większa od danej, więc to jest prawda, bo jest większa niż sześćdziesiąt. Punkt trzeci. W ciągu dwóch minut piechur idący ze stałą prędkością cztery i pół kilometra na godzinę przejdzie obok co najmniej dziesięciu drzew. Mamy podaną prędkość piechura cztery i pół kilometra na godzinę. Zmieńmy tę jednostkę na metry na minutę, ponieważ mamy tutaj informację, że poruszał się w ciągu dwóch minut. Wtedy obliczymy, jaką pokonał drogę. Więc cztery i pół przepisujemy, w miejsce symbolu K M kilometra wstawiamy tysiąc metrów, w miejsce H godziny sześćdziesiąt minut. Teraz trzeba tylko uprościć wyrażenie, co się da, to poskracać.
I otrzymujemy w efekcie siedemdziesiąt pięć metrów na minutę. Taka była prędkość naszego piechura, a wiemy, że szedł dwie minuty. To jeśli w ciągu jednej minuty pokonał siedemdziesiąt pięć metrów, to w ciągu dwóch minut odpowiednio dwa razy więcej. siedemdziesiąt pięć razy dwa to sto pięćdziesiąt metrów. Taka jest droga z punktu trzeciego. Wiemy, że drzewa rosną co piętnaście metrów, dlatego tę drogę dzielimy na piętnastometrowe odcinki. sto pięćdziesiąt podzielić na piętnaście to dziesięć drzew w efekcie minął i zgadza się. Przeszedł obok co najmniej dziesięciu drzew.